즐거움엔 끝이 없다. TVN.
Tutaj nowy odcinek CostelloTV. Mamy tutaj faceta, który złapał żonę na zdradzie.
Podnieś.
Niestety takich rzeczy tak samo nie akceptujemy w CostelloTV.
Ale ty wiesz, że potrzebujesz do poddania?
Ale ja celuję
I proszę opowiedzieć kilka słów o sobie, imię, nazwisko i co się stało.
No dobra, to teraz tak.
Jak pan to zobaczył?
Andriuszka Kudra. Kiedyś Lollipop, ale to ścierwa.
Ja misiaki, misiaki.
Słuchaj, no po prostu przyłapałem ją.
Czekajcie.
Zacząłem mnie zdradzać, kurwić się, lewo, prawo. Miałem klucze do jej domu, do jej nowego mieszkania, nie wiedziała o tym. No i wchodzę pewnego razu, nie?
Mhm.
Schodzę do magazynu, odłożyłem się ładnie, pięknie. Za chwilę patrzę, wchodzę do sypialni, a tam ona, z jakimś fagasem. Aka Azorem. Chuj wie, jak on tam ma na imię, ale na niego Azor wołają. Taki kurwa pulpet gruby. No. I no przyłapałem ich, nie? Ona dała mu tam dupy, no trochę przejebanie było, ale no cóż, no. Takie życie.
Mhm. A sądzi pan, że jej się bardziej podobało z nim czy z tobą?
Nie wiem, po nim bardziej skakała, bo kurwa brzuch miał jak trampolina, więc wiesz.
Mhm. Czyli mogła się odbić fajnie, tak?
Może dlatego.
Mogła się fajnie odbijać.
Chyba tak, to jej się chyba najbardziej podobało, no.
Dobrze, to przechodzimy już do pani, która zdradzała. Przechodzimy tutaj, kilka pytań do niej zadamy.
Co oni tam pierdolą? Weź, ogarnijcie
Jasne.
Dobrze, halo, proszę pani.
jaja, kurwa.
Zapraszam na górę, zapraszam na górę.
Dobrze, przechodzimy na górę.
Najlepszy kanapę.
Ogarnijcie jaja. Ja zdradzałam, ja zdradzałam.
Dobrze, cisza, kurwa.
Dobra, pani tutaj nie rusza się.
No.
Proszę o ciszę. Kilka pytań do pani tutaj od strony osoby, która została zdradzona, no.
Dobrze.
Dlaczego pani takie rzeczy zrobiła?
No jak zdradzona?
Dlaczego pani tak robi?
Weź ogarnijcie downa. Ale co zrobiłam?
Czemu pani zdradziła tutaj Andriuszkę Kudrę, jak on to powiedział?
Ale dobra, no to z kim?
Z Azorem!
Azorem podobno. Takim, on sobie przyszedł ładnie.
Psem! Z psem!
Ja pierdolę. Z
Zoofil!
Dokładnie, psem.
psem? Się ruchać z psem?
Psem.
Może.
Ja pidi.
Nie, on jest jak pies, on jest jak pies akurat.
Dobra.
Jeszcze nawet kurwa łysa do ciebie mówi, że ty pojebała, co ty kurwa?
Okej.
Tak nie wolno.
Ja szczerze...
Łysa, patrz! Patrz, sztuczka, łysa, kurwa, pa!
No dobra, i kurwa
Sztuczka!
Dobrze, wracamy, zamknij pizdę.
nawet... Co to jest za kurwa?
Jeden z drugim.
Gdzie jest szacunek?
Dobrze, imię, nazwisko i dlaczego pani zdradziła tutaj swojego chłopaka?
Torii Vespera i nie zdradziłam mojego chłopaka, ponieważ ja jestem wierna i nie jestem dziwką ani kurwą, żebym zdradzała, a wszystkich innych traktuję jako kolegów.
Mhm. Ale to skąd?
A jakby coś nie pasowało, to by mnie przecież poprosił, żebym na przykład czegoś nie robiła albo ograniczyła kontakt, prawda?
Aha, czyli pani sądzi, że jak długo z kimś nie rozmawiasz, nawet jak jeżeli jesteście w związku, to można się ruchać z kimś innym, tak?
I tak nic takiego nie robiłam. Jak z nikim, ale jak z nikim nie rozmawiam?
No, bo pani powiedziała, że niby jakieś 3 tygodnie, miesiąc, nie pamiętam dokładnie, że to kontakt urwany został.
Co?
Ale kiedy?
No nie wiem, tak pani powiedziała, to są pani słowa.
Nie. Ja powiedziałam, że jeżeli mojemu chłopakowi by coś nie pasowało, to przecież by mi o tym powiedział, prawda? I by, nie wiem, na przykład byśmy się porozumieli, żeby ograniczyć jakiś kontakt z osobą, o którą na przykład jest zazdrosny, prawda?
Okej, czyli w skrócie, tak? W skrócie. Sądzi pani, że jeżeli pani chłopak nie powie, że nie możesz się ruchać z kimś innym, to możesz się ruchać, tak?
Przynajmniej, ale ogólnie
To jest okej.
nie, nie ruchać, ale ja się nie rucham z nikim innym.
Jak to nie? Jak zostałaś przyłapana, tutaj historia od Andriuszki Kudry została wzięta tak.
No nie. Tak? A ma woda?
Poszedł sobie się zrzucić do magazynu, do pani domu, do którego miał klucze. Dlaczego pani się śmieje?
No i ma klucze, chyba że się otegował.
Proszę się nie, to nie jest śmieszne, zepsuła mu pani życie, rozumie pani?
To nie jest śmieszne pani, pani się upokorzyła przed nim, no.
No dobra, no. No dobra, no.
Poszedł do magazynu i poszedł sobie do sypialni i znalazł panią, która no odbija się na grubym brzuchu Axela, jakiegoś, nie pamiętam, jaką Azora.
Azora.
A dobra.
Azora, Azora.
Azora.
Z psem, z psem.
Dlaczego pani tak robi?
Ja tak nie robię.
Ale to skąd ta historia się wzięła?
Jaki nawet domu, kurwa, nie mam.
Bo to bardzo prawdziwe, niestety, ale tak nie wolno robić.
Jakie kurwa. Ej, właśnie, a ogólnie chce ktoś kupić dom? 8 na 8?
Nie, nikt nie chce tego domu, ten dom jest opętany przez szatana.
Ten dom jest brudny od kurwienia się, takie rzeczy my tu nie akceptujemy.
Z psem! Zoofilia jest tam prowadzona.
Ale my tam burdelu nie prowadzimy, my tam burdelu nie prowadzimy, moi
O,
Ale pani się
kochani.
my nie prowadzimy, ale ty prowadzisz.
zachowuje, jakby pani w burdelu pracowała.
Co?
Chyba się kurwa nie dogadamy.
Dobra, dobra, kurwa.
Dobra, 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 nie.
Czekajcie, nie, zamknąć pizdy.
Skończ pierdolić, skończ pierdolić, przyznaj się do błędu.
Utkaj, kurwa. Cicho.
Przyznaj się do błędu.
Nie, dobra, kurwa, utkaj się na chwilę.
Ogarnij się.
Nie. Mi walczyć nie będziecie.
Powiedz, jak to wyglądało z twojej perspektywy.
Jeżeli Andriuszka ma klipa, no to niech wam pokaże, kurwa.
Powiedz.
Co ma?
Dobrze, powiedz, jak to wyglądało z twojej
Co ma?
Ma tak
Przepraszam,
perspektywy.
znaleźć farmazony.
co?
Ma nagranie.
Ale jak mam mieć nagrania, jak to pani dom, pani kamery, pani wszystko? On w depresję popadł, on się chciał chłopak pociąć.
No to jeżeli ma klucze, no to ma to. Jak to, kurwa?
On chciał się pociąć, nawet ma zdjęcia, jak ma pocięte łapy, żyły wychodzą.
No nie wiem, kurwa. Ale jak on mnie nawet nie lubi. Jak mnie nawet on nie lubi, to jak ja miałam... Nie wiem, kurwa, idę stąd.
No teraz cię nie lubi, no to ja się nie dziwię, nie?
No te... Proszę, proszę, kurwa, tutaj.
Proszę, poczekaj, poczekaj.
Gdzie pani spierdala?
Pani Saro, pani Saro, pani Saro.
Ale nie mam tak.
Ale nie pani, nie pani. Tu jeszcze jest dużo kobiet. A mi się skończyła epinefryna.
Co? Aż dwie, kurwa.
Pani Saro, pani będzie trzymała koleżankę tutaj. Dobrze? Tylko wrócimy tam, wrócimy, pani Saro. Tutaj, tutaj w rogu. Proszę, proszę złapać. Proszę.
Ej, a dobra, a to tylko po to ja tu miałam przyjechać, tak?
Tak, żeby wyjaśnić kilka spraw.
Żeby wyjaśnić, no powiedział, zadzwonił do pani, powiedział, że chciałby wyjaśnić kilka spraw.
No to kurwa, ja jestem... Jezu, jakie ja mam IQ w ogóle? Skąd ja o tym wiedziałam?
No trzymaj, trzymaj.
Skąd ja o tym...
O, trzymaj, no.
O nie, o nie. To jest dotykanie bez pozwolenia.
Przypominałem ci się stare czasy, jak cię tu kurwa brałem?
No oczywiście, że tak. Chcesz tylko wrócić?
Aha. No, no chodź, dawaj.
Nie no. Dobra. Dobra, ty mnie nie lubisz. To jeszcze jakieś pytania?
<laughs>
A po czym pani stwierdza, że on cię nie lubi, że panią
Tak.
Słuchajcie, ja do nikogo urazy nie mam.
nie lubi?
Ja lubię was wszystkich, więc nie wiem, o co wy kurwa się prujecie.
Ale jakie prucie, my
Ja nie
My się prujemy o
tutaj zadajemy
wiem,
to.
pytania.
ja mam zadania robić. Jakie jeszcze mam zadania?
Tak, my tu zadajemy pytania, czemu się pani puściła z Azorem.
Czekajcie. Raz, dwa, trzy, cztery. Nie puściłam się z Azorem.
To dlaczego tak mówi pani chłopak? Dlaczego? Skąd ta historia się wzięła?
Z tego, no właśnie, z tego co ja słyszałem, na
Jaki chłopak?
Andriuszka!
słuchawce, tutaj by złe czyny w tej pani domu zostały.
A,
Może pojedziemy do pani domu, zbadamy.
to ja chyba nie wiedziałam, że to jest mój chłopak.
Aha.
Ja chyba nie wiem o moim związku.
To ja chyba wiem więcej niż pani.
Dobrze, Andriuszka, poczekaj,
Pojebane.
No chyba tak.
poczekaj, Skejter. Andriuszka, wiesz, gdzie się jej dom znajduje?
Znaczy, no nie wiem, no może być chłopak.
Wiesz, gdzie się dom znajduje?
I tak.
Jedziemy, zapraszam.
Ale jak? Wtedy byliśmy w związku i się jebałem z Azorem.
No ale on ten powiedział, że jesteśmy.
Codziennie na aplikacji, codziennie razem.
Aha, czyli pani potwierdza, że się pani zruchała nie podczas związku.
No właśnie, kurwa, czekałam na ciebie, jak ty, no, kurwa, na te kapty lecisz, co? Pecie, jebany.
Na jakie kap?
Czyli co, jak mąż do roboty chodzi, to się można puszczać?
Jakie kurwa kapty.
Mąż do roboty chodzi, to można się puszczać?
Nie. Nie, gadam sobie z kolegami. Tak, gadam zawsze sobie z, tak, Igorkiem, Azorem, teraz na przykład z Władziem, bo Władzia nie było ze mną.
Kurwa, jest ich aż trzech?
Generalnie was
Kurwi się pani z trzema facetami?
kurwie. Ale dobra, ile masz koleżanek?
Ja pierdolę, pojebane. Rekord chyba kurwa skoczni.
Ile masz koleżanek? Ile masz koleżanek?
Kurwa, nie wiem, czy do tylu doliczę.
My nie mamy żadnej, bo my jesteśmy wierni.
No właśnie, kurwa. I czemu się z nimi kurwisz?
Bo ja nie jestem osobą, która tylko myśli o z tego seksualnych rzeczach, co nie?
A czy ja kurwa myślę?
Nie wiem, co pani ma w głowie, ja tam nie siedzę, co nie?
Tak.
No właśnie. Aha, tak.
A to ja tylko tutaj są pytania zadawane przez to, jaką sytuację widział tutaj nasz znajomy Andriuszka Kudra.
Dobra, farmazony, weźcie już ten, ogarnijcie jaja.
Dobrze.
Idźcie sobie bawić się inaczej.
Pojedziemy na miejsce zbrodni,
Dobra.
Ksy, ksy, ksy.
Dobra.
Że redaktorze Maxlino, po krótkim wywiadzie, co możemy o tym dalej powiedzieć? No, para, niestety kobieta została przekonana na zdradzie męża. Podczas kapta jak poszedł.
No dowiedzieliśmy się, mąż poszedł do pracy, a ona zoofilka poszła z psem, nie do łóżka, bo już nie wytrzymała, chcicę miała. O, to właśnie ona, to właśnie ona.
Presji nie wytrzymała. No co, będziemy teraz ruszać naszymi autami na miejsce zbrodni i zaraz się z wami wszystkimi słyszymy. Dziękuję.
즐거움의 끝이 없다. TVN.
To jest pani dom, tak? Miejsce zbrodni, gdzie pani się ruchała z Azorem.
Ale proszę mnie nie wkurwiać, kurwa jebana.
Ale pani nie wkurwaj, ja prawdę mówię.
A proszę nie mówić.
Dobra, weź, kurwa, mnie
Dobra, stoisz, stoisz,
Znaczy
wkurwiaj.
stoisz, stoisz.
wiesz, ja bym
Się
to ruchaniem nie nazwał, bo kurwa on ma taki bebzon, że kurwa kutasa nawet mu nie widać, więc
Dobra, weź.
Mhm.
Tak.
niech oprowadzę nas,
Nie, nie, nie.
Tutaj, patrzcie, jest moja piękna sypialnia.
na spokojnie.
Czy tutaj się pani ruchała z Azorem, tak?
Petarda. Kurwa, jak chcesz, to się możesz tutaj ruchać. Ja się nie ruchałam.
Pamiętasz, ej, Tori,
Wypierdalaj.
Czemu tak agresywnie?
pamiętasz, jak mi ten pod prysznicem mydło ci puściłem troszkę? Musiałeś się schylić?
Jesteś farmazonem.
Pamiętasz? Jakim farmazonem, co ty gadasz?
No widać, że tutaj niestety prawda bardzo boli naszą tutaj oponentkę.
Mnie chłopaki na chwilę, zostawcie mnie chłopaki.
Nie. Czekaj, jak to było?
Stoisz, kurwa. Hej, panowie, przed wejściem miało być.
Co Igor ciągle śpiewa?
No spokojnie, no spokojnie.
A, dobra, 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 dobra.
Po kolei.
Ej, a to cię... Ej, ja tak siedzę, nie?
No, no, no.
To cię podnieca?
Ale co mnie podnieca?
Bo brzmisz, jakbyś był podniecony.
Ej, widzisz ten przycisk tutaj na prysznicu? Pa, przyduszę cię do niego, kurwa, leci teraz woda.
Nie, ale widzę przycisk na twojej mordzie, który zaraz mogę wcisnąć.
Dawaj. Pa, pa to, pa to, pa to. Bomba, kurwa, żeś się wyjebało, próg, widziałeś?
O kurde. O kurczaczki. O nie, tak mnie to boli.
No.
A, o nie, rodzaj, rodzaj.
Czekaj, gdzie to kurwa pod prysznicem jeszcze? O, patrz, jak się rzecz ładnie wypiała. Oj, chuj.
Dobra.
Dobra, to schylisz się potem mydło, czy jak?
Ale ja nie chcę się włączyć.
Schylisz się. Co? Schylisz się po mydło.
Dobra, kukasz. Kochany, kochany, kochana,
Tniecie. No, co tam, kochana? Co tam, kochana?
kochana.
No co?
Bestii.
Co?
Dobrze.
Jak ja cię... Dobra, nieważne, ty mnie nie lubisz.
Zrób jeszcze
I dobra, ruchajcie
No też mogę być
raz, zrób jeszcze raz, zrób jeszcze raz.
się czy coś, bo trzeba do odcinka, no.
co?
Rób, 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 żeby był kat fajny.
Ja pierdolę, ja
Pierdolę się.
Ej, co jest, co jest?
twoje pojęcia. Co się stało?
Kuję go, kuj go, kuj go, kuj go ktoś.
<laughs> Co się kurwa?
Ja go kuję.
Ja
Kurwa, co za
Jak na
pierdolę.
menda jebana.
pizdę dostał na wejście, co ty kurwa?
Kuj, ref go. To jest ten Azor, Azor czy to jest...
Rewni go ktoś.
Nie, czekaj. Ja nie mogę go zakuć, nie mogę go zakuć, nie mogę, a nie zakuć.
Co to za frajer, ty co to za konus jebany?
On nie jest zakuty.
Co ty gadasz? Weź kurwa, ogarnij downa.
Co to za konus?
Jaki konus?
Już, już. Ref, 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 ref go, ref go.
No a jak mam go nazwać? Frajerem?
Dobra, puść mnie, kurwa.
Andriuszka!
Ej, to jest twój chłopak? To jest twój chłopak?
Kondon jebany.
O.
Ej, wiecie co?
To jest twój nowy, jo?
Ja pierdolę.
To jest ten twój nowy?
A ja nie mam żadnego nowego.
Twój nowy. Zamieniasz...
Kurwa! Czy wy zrozumiecie to, kurwa, że ja nikogo nie mam?
Ej, ktoś napierdalał? Jo, pa.
Ty głównie jebany, ty cioto pierdolono, ręce se kup.
Bojówka. No co?
Max Lee, ty głównie jebany, ty głównie. Skończyliśmy naszą interwencję, dziękuję bardzo za oglądanie i widzimy się w następnych odcinkach CostelloTV.
즐거움엔 끝이 없다. TVN.